Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, jak wygląda przyroda z bliska? Ślimaki, biedronki, motyle, pszczoły. To wszystko jest przyroda. Zapraszam do oglądania.
Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z serii Przyroda na okrągło. Dziś przyjrzymy się z bliska konikowi polnemu. Koniki polne to spore owady o wielkości ciała mniej więcej piętnaście do czterdziestu dwóch milimetrów. Ich ciało jest wydłużone. Najczęściej są one spotykane w kolorze zielonym lub brunatnym. U niektórych gatunków występuje także czarny wzór. Ich ubarwienie jest maskujące. Oczy pasikoników są yy, ułożone po bokach głowy. Sama głowa jest duża, ułożona prostopadle do ich ciała, do osi ich ciała, a oś mamy równo tutaj. I tutaj głowa jest tak prostopadle ułożona. Długość czułków zależy od gatunku, a na końcu znajduje się pokładełko, które może się wydawać żądłem. Ale o pokładełku to już więcej w następnym odcinku z ciekawostkami o tym owadzie. Do skakania pasikoniki używają tylnych odnóż, czyli jest to najdokładniej o tutaj te odnóża. Tutaj je widać z bliska. Proszę, zobaczcie sobie. Na końcu mogę dodać, że tylko na niektóre gatunki potrafią latać. Jednak lot ten nie jest bez przerwy. Pasikonik może przelecieć zaledwie dwa trzy metry. Potem musi się odbić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego odcinka.